Mówi się, że to właśnie liderzy i szefowie mają największy wpływ na to, czy pracownicy zostają w organizacji, czy decydują się na zmianę. Postanowiliśmy zapytać ich o to oraz plany zawodowe na przyszłość w anonimowej ankiecie, aby każdy mógł swobodnie wyrazić swoją opinię. Tak ocenili poczucie stabilizacji w firmie Euro dwadzieścia cztery. Najwyższe oceny jednak pojawiły się w pytaniach dotyczących liderów i ich kompetencji. Niezły wynik, prawda? Przekonajmy się zatem, jak rozwinął ten wątek przed kamerą. Czy uważasz, że Twój przełożony jest osobą kompetentną? Czy możesz liczyć na jego wsparcie?
Tak, jeszcze mi się nigdy nie zdarzyło, e, żeby mój menadżer powiedział mi, że nie, nie pomogę, e, musisz sobie poradzić sama, zawsze mogę liczyć na to wsparcie. A do tego to jeszcze ma dobry gust muzyczny i puszcza nam w pokoju e, super hity rockowe.
W zasadzie mam dwóch przełożonych i uważam, że każdy z nich jest na odpowiednim stanowisku, przede wszystkim kompetentny, przyjacielski oraz pomocny.
Tak, jak najbardziej. Uważam, że mój przełożony jest osobą kompetentną. Zawsze, jeżeli zwrócimy się do niego z jakimś problemem, to nas wysłucha i postara się jak najlepiej doradzić. Mam też wrażenie, że nie tyle jest naszym szefem, ile tak bardziej naszym liderem, więc z każdym problemem możemy się do niego zwrócić i jak najbardziej stara się zawsze nam pomóc i, i też wysłuchać, więc jak najbardziej.
Mogę liczyć na jego wsparcie i jest osobą kompetentną, zdecydowanie tak.
Pracuję w Euro dwadzieścia cztery już piąty rok, więc wydaje mi się, że to też jest odpowiedź na to pytanie. E, moim przełożonym jest Tomek. E, zawsze, kiedy potrzebuję jego wsparcia, pomaga mi i też służy wiedzą. E, myślę, że przez te pięć lat mojej obecności w firmie naprawdę wiele się nauczyłem e, i z tej wiedzy mogę czerpać. E, zresztą nie tylko z wiedzy Tomasza, ale także wszystkich innych osób. Myślę, że e, pracując ze sobą nawzajem, wymieniamy się różnego rodzaju doświadczeniami i to naprawdę dużo nam pomaga w takich codziennych obowiązkach.
Tak, jak najbardziej mogę liczyć na wsparcie mojej przełożonej, jest odpowiednią osobą na tym stanowisku.
Na mojego bezpośredniego przełożonego, czyli Łukasza, mogę liczyć od zawsze, od kiedy zacząłem staż dwa lata temu w Euro dwadzieścia cztery. Zawsze mogłem liczyć na jego merytoryczne wsparcie i pomoc przy wdrożeniu, jak i w dalszej pracy.
Jak najbardziej, jak zdarzają się trudne sytuacje i nie mam do kogo się zwrócić, to zawsze wiem, że mogę zadzwonić czy napisać do przełożonego. W każdej wolnej chwili mogę uzyskać tą pomoc.
Yy, tak, jeżeli chodzi o moją przełożoną, jak najbardziej tutaj zawsze jest chętna do pomocy i mam bardzo dużo wsparcia od swojej przełożonej.
Czy poleciłbyś komuś pracę w Euro dwadzieścia cztery?
Każdemu, kto planuje karierę w branży transportowej, polecam start w firmie Euro dwadzieścia cztery.
No zdecydowanie tak.
Tak, myślę, że jak najbardziej. Mamy bardzo fajną atmosferę, fajny zespół, szczególnie tutaj u nas w Warszawie, więc jak najbardziej poleciłabym pracę tutaj. Jest szansa na fajny rozwój, szkolenia, tak jak wspomniałam, właśnie fajne spotkania integracyjne, więc jak najbardziej.
Myślę, że z czystym sumieniem mogę polecić pracę w Euro dwadzieścia cztery każdemu, zarówno młodszemu, jak i bardziej doświadczonemu pracownikowi.
Jeżeli ktoś ma mocne nerwy, to tak, jak najbardziej.
Zdecydowanie polecam pracę w Euro dwadzieścia cztery. Firma oferuje dobre warunki pracy, możliwość rozwoju zawodowego oraz wsparcie na każdym etapie kariery. Dzięki przyjaznej atmosferze praca jest satysfakcjonująca i pełna możliwości.
Tak, zdecydowanie. Wszystkim polecam pracę w Euro dwadzieścia cztery.
Nie, jeżeli szukasz pracy, w której przez osiem godzin przesiedzisz spokojnie, ponieważ tutaj tego nie znajdziesz. A tak na poważnie to zdecydowanie tak, zarówno dla osób, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z transportem i również dla tych, którzy już mają za plecami jakieś doświadczenie i szukają nowych wyzwań.
A czy planujesz rozwijać swoją karierę w firmie Euro dwadzieścia cztery?
E, tak, jak najbardziej planuję pracować w Euro dwadzieścia cztery przez najbliższy czas. E, też mam wrażenie, że moja przygoda z Euro dopiero się rozpoczyna. E, uważam, że firma ma dużo do zaoferowania, jeżeli chodzi o rozwój osobisty, różnego rodzaju szkolenia, także jak najbardziej uważam, że e, będę tutaj pracować jeszcze przez najbliższe lata.
Na tą chwilę tak, aczkolwiek nasze życie zawsze może mieć inne plany dla nas.
Tak, na ten moment dalej planuję pracę w Euro dwadzieścia cztery i wiążę z nią swoją najbliższą przyszłość i karierę.
Tak, chciałabym się rozwijać zawodowo w Euro dwadzieścia cztery.
Niczego nie wykluczam, w najbliższej przyszłości nie planuję zmian.
Tak naprawdę to zaczynałam pracę w Euro dwadzieścia cztery od stażu, awansowałam już kilka razy i jestem już tutaj trzeci rok i jak na ten moment to nie planuję rezygnować.
Jak mawiał klasyk, czas pokaże. Zobaczymy.
Jak do tej pory to wiązałem, więc myślę, że tak, ale zobaczymy, co tam będzie w przyszłości.
Tak, zdecydowanie planuję pracować w Euro dwadzieścia cztery przez kolejne lata, przede wszystkim ze względu na atmosferę, jaka tu panuje i na chęć pomagania innym, a także ze względu na pomoc, jaką otrzymuję od, od innych osób.
Dokładne wyniki anonimowej ankiety pracowników znajdziesz na naszym blogu, w tym wpisie lub na stronie kariery. A jeżeli interesujesz się logistyką i transportem, obserwuj nasze kanały. Chętnie dzielimy się wiedzą i ciekawostkami ze świata T S L.